Cześć, witajcie na kanale Komiksomania. Mam tu kolejną paczuszkę, ciekawą, fajnie zapakowaną. Jest tu moje także imię, czyli ktoś mi ją przysłał, kto mnie zna, a mianowicie Łukasz. Łukasz z kanału Łukasz Kocha Komiksy. Jest znany tutaj u nas w komiksowie, także zajrzyjmy do środka, zobaczmy, co mi Łukasz przysłał tym razem. Tu jest ogrom komiksów. Łukasz mnie zmasakrował znowu ilością. No zaskoczył mnie niezmiernie. Co prawda pamiętam, rozmawialiśmy na pewno o tym Green Arrowie i chyba właśnie o Shazamie. I widzę, żeś tutaj poszalał, prawdziwa bomba komiksowa. Normalnie zmiotło mnie to z ziemi. Za chwilę zajrzyjmy do nich, ale tylko od czego zacząć? Kurczę. Od Green Arrowa. Ten komiks mnie bardzo interesował. Pamiętam, jak go omawiałeś z Sylwkiem i rozchwytywałem się tym komiksem. Mówiłem, że fajnie by było, gdyby on do nas trafił w jakimś polskim wydaniu. No świetna okładka. Ojej, ekstra. No kurczę, jestem tutaj zmasakrowany, jeszcze raz powtórzę. Tym, co mi tu przysłałeś. No fantastycznie, ten komiks tutaj już na starcie wygląda fajnie. O, tu patrzcie, jest tutaj Green Arrow, taka jego historia. No to jest jedyneczka, oczywiście tak zaczynamy nowy rozdział w życiu naszego łucznika. Tu na przykład widzę już fajny kadr z Green Lanternem, Halem Jordanem. Zapewne ten okres, gdy rysował go Adams i była ta cała ich podróż po Ameryce. To było coś fantastycznego. Tu mamy oczywiście coś z wyspy. Tu jest jego główny taki, można powiedzieć, przeciwnik, Dark Archer. Tu ma oczywiście Liga Sprawiedliwości, jakieś ważne motywy. Bardzo to wszystko wygląda no, superancko, nie ma co ukrywać. Oczywiście reklamy, to jest standardowe w zeszytówkach, że mamy te reklamy, ale widzę, że tu będzie spory materiał, także trochę na przyspieszeniu chyba pojedziemy. No to jest fantastyczne, dzięki Ci, Łukaszu, trafiłeś w mój gust jak zwykle, potrafisz, czujesz mnie dobrze. Ja lubię takie, powiedzmy, takich bohaterów z drugiego, można powiedzieć, planu. No tu mamy Shazama, tu mamy Green Arrowa. I zobaczmy, co w tym Shazamie. Zapewne komiksowa seria też gdzieś wystartowała koło filmu. Mamy tutaj też reklama wydania takiego Blu-raya jakiegoś tam z kolejnym filmem z DC. I tak, ta cała seria wygląda mi na taką bardziej dziecinną. Ona tutaj zobaczmy. Tutaj Billy nas zasuwał na jakimś Pegasusie swoim. Tu jest fajny kadr z Batmana z lat 40. z tego serialu aktorskiego. Także też tu jest takie odniesienie do historii. Tytani. Oczywiście lubię ten skład Tytanów, taki bardziej Dojrzały. Ta okładka jest sztywniejsza, twardszy taki, znaczy twardsza, mocniejsza, więc widzę, że to właśnie ta cena jest 5 dolców. To było coś innego, ale tu nie widzę ceny, jest 4 dolce i to jest zwykły taki miękkookładkowy, to jest takie lepsze. No fajnie, super, super, dziękuję Ci. Jest jedynka też, czyli tu się zaczyna. Mark Waid pisze, no fajnie. No i tutaj mamy Brave and Bold. No całą tą serię Brave and Bold to mi się kojarzy z takimi wydaniami gościnnymi, gdzie Batman współpracuje na przykład z Green Arrowem, z Blue Beetle czy Halem Jordanem. A tutaj też jest sztywny papier, w ogóle tu jest grzbiet. Mamy tutaj takie coś specjalniejszego. Fajnie to wygląda. To już takie wydanie specjalne jak za czasów TM Semic. I co my tu mamy? No i zobaczmy. No tutaj już jest jakiś spis treści. Mamy pierwsza część, pierwsza część, pierwsza. Więc tu jest kilka historii, dużo autorów. I zaczyna się dosyć tutaj mocno, bo widzę tutaj taki bardziej, no już taki styl, bardziej taki kryminalny, bym powiedział. Może sama policja tu Gotham? Nie, no Batman też jest. Ale widać, że to jest jakieś takie mroczniejsze, coś poważniejszego. No jest tutaj też Joker. Czy to już jest chyba koniec? Na to wychodzi. Nie, jeszcze coś jest. No fajnie to wygląda. Ciekawe, czy Egmont po to sięgnie, czy to w ogóle zostało już wydane w całości. To jest też taki w miarę, można powiedzieć, nowe. To be continued, czyli tu się skończyła ta historia pierwsza. No dobrze, lecimy dalej. Przejrzymy te wszystkie historie. Tu mamy znowu coś, czy to jest z Batmanem, czy jakieś inna. Tutaj o, córka Slade'a Wilsona. Czyli to już coś innego, czyli Shadow. No i to taki coś a la Red Skull chciałem powiedzieć, no. Black Mask. No ciekawe. I tu kolejna historia, tu już redakcja TM Semic, znowu <laughs> chciałem powiedzieć coś takiego. Dayly Planet oczywiście, tu Superman i tu taki już łagodniejszy zeszyt. I na koniec coś w czerni i bieli. Ja lubię czerni i biel, gdy jest komiks tworzony właśnie w takiej technice, a nie powiedzmy zmieniane kolory z kolorów, zabierane te kolory po prostu. Więc gdy jest tworzony właśnie typowo pod czerni biel, to ekstra, a w drugą stronę już niekoniecznie, gdy odbieramy właśnie te kolory. No i to też jakaś krótsza historia. No bardzo fajnie, ciekawe jak to jest później rozwijane. I super, no ekstra zeszyt. I jeszcze Flash 800, czyli jakiś taki jubileusz tu mamy. Czy zapewne, no to już jak sama okładka pokazuje, mam tutaj różne ważne wątki. Tu mamy coś, spotkanie Wally Westa z Barrym Allenem. Gdy przepadł, w ogóle zmieniło się całe uniwersum DC, wiadomo, nowe DC, tam było trochę inaczej z Wally Westem, nie było go. No i tak powoli zaczęli wprowadzać na nowo niektóre postaci, no ważna postać, no i teraz Wally West tutaj ma główny ster, on tutaj prowadzi, no to jest Wally West właśnie, a nie Barry Allen, więc on przejął tą serię. Ma też ten taki swój inny strój, nieco odmieniony od Barry'ego, widzicie tutaj nos zakryty, te Oczka też takie mniejsze. Zazwyczaj te oczy mieli, no Speedsterzy, Flash miał odsłonięte bardziej te oczy, więc i ta maska jest w ogóle inna. To się odróżnia. A tutaj widzimy na przykład Barry'ego, więc jakiś tutaj emocjonalny na pewno komiks jest. Taka większa akcja, no jest tutaj znowu cała ogólnie ekipa DC i Flash, czyli to jest znowu coś świeżego, tegoroczny komiks. Też 5 dolców, sporo. I przejdźmy może teraz do tego tutaj wszystkiego. Tu tak może po kolei, tak pokrótce, bo materiał wyjdzie naprawdę kolosalny. Tu jakieś animowane, ja się później temu będę przyglądał bardziej. Teraz tak na szybko, coś z Marvela. Tu widzimy Miles Morales, już kojarzę go po tym stroju. I tu jakieś, o, Avengersi powiedzmy, nie wiem. Dalej, tutaj jakiś Warrior. Fajnie, ale to jest Valiant, to jest, raczej kojarzę to jako bardziej brutalne. O, tutaj właśnie jest Bloodshot, czy jak on się tam nazywał. Był film, no kiepskawy, ale był. U nas komiksy też wychodzą po polsku, więc można sprawdzić. O, tu, o jest, tak, Bloodshot, występuje Bloodshot. Taka widać mocna okładka, że coś się dzieje. Tu znowu o, jakieś ich reklamy. No mają swoje uniwersum. Valiant to jest też takie spore wydawnictwo. To też kojarzę, u nas wychodzi. Dobra, lecimy dalej. Kolejny Valiant. Valiant, wydawca tych komiksów, więc fajnie, że takie komiksy mi się tutaj też od Łukasza trafiły. Dzięki. Będę miał większe takie spojrzenie, no bo tak naprawdę u mnie w mojej kolekcji komiksów chyba jeden gdzieś tam się znajduje, albo już poszedł do biblioteki, bo chyba Quantum in Body, o właśnie to miałem i oddałem do biblioteki. Nie wiem, czy nie za mocny komiks, ale poszedł tam. I ta ich koza. Ninjak. O, kojarzę to gdzieś z YouTube'a. Powstawał jakiś film właśnie, coś z tym miało być. Czy serial? No nie wiem do końca, ale wiem, że coś było. Można to na pewno sobie wygooglać. I tu fajne rysunki są takie, kurczę, podobają mi się. Lubię taki styl. Znowu taki mroczniej, tak poważniej. Czyli tu może być... No tu nie ma miękkiej gry, zobaczcie, no krew się leje. Więc jest spoko. I następny komiks z Valiant Universum. Tutaj mamy już kredę, tak też te papiery są różne. Tu mam taką kreda delikatna, tu te kartki są jakby podwójnie grubsze. Więc jakieś inne wydanie, specjalniejsze. I Są te zeszytówki fantastyczne. Oj, zasiliłeś mi tutaj, Łukaszu, moje komiksowe zbiory. Ja tak za bardzo nie zbieram tych Amerykańców, już rzadko kiedy coś kupuję. Także super, że możemy się tutaj, można obdarowywać takimi komiksami. Łukasz jest zapalonym zbieraczem, ma tych zeszytówek, zbiera tam na bieżąco, więc fajnie jego kanał wystartował, tam podcasty będą lecieć, omawiane będą na pewno na bieżąco różne fajne komiksy, więc serdecznie zachęcam, śledźcie tam jego kanał, posłuchacie ciekawostek fajnych, fajnych. Ogólnie Łukasz komiksy zbiera przeróżne, więc tam recenzje będą też przeróżnych komiksów. Będziecie mogli posłuchać i zastanowić się, czy kupić takie wydanie oryginalne, na przykład zeszytówki. No, Łukasz tutaj zasila się z Atomu, jeśli dobrze kojarzę. I na pewno Wam to może pomóc przy dokonywaniu wyborów. Posłuchacie, co Łukasz ma do powiedzenia przy takich komiksach, które wychodzą i będziecie mogli zdecydować, kupić, nie kupić. No bo wypożyczyć, no nie wypożyczymy raczej. A tak można będzie posłuchać i zadecydować. I kolejny fajny tytuł. Jakiś taki, no takie znane w miarę te rysunki. No gdzieś jakbym to już widział. No ale to jest Image Comics, już jedziemy. Kolejna właśnie, kolejne jedyneczki, tu dużo jedyneczek. O, Łukasz mnie tutaj zabombał, to jest jakaś dwójka, ale jedziemy z tymi jedynkami, także tu są same startowe zeszyty, to fajne też jest takie dla takiego no gościa jak ja, który tak nie zna tych serii. Nie będę tutaj ukrywał, nie znam tego, także to też może być fajne, jakbym tak usiadł, zaczął to przeczytać od deski do deski, mógłbym się tutaj kręcić albo szukać naszych polskich wydań, bo też Image Comics na polskim rynku występuje, są, oni mają naprawdę, no zobaczcie, te komiksy wyglądają naprawdę tak interesująco, takie poważniejsze, mocniejsze. Nie jest to jakieś tam raczej dla młodego widza, czytelnika, więc jak ktoś szuka mocniejszych wrażeń, no to w Image na pewno je znajdzie. No i zmieniło się to wydawnictwo przez te lata, gdy zaczynali, gdzie kobiety były praktycznie nagie, zajmowały dwa kadry, wiecie, wielkie rozkładówki i tak to wyglądało. Teraz to wygląda zupełnie inaczej. Mamy te poważniejsze, fajniejsze serie, tak stali się naprawdę mocniejszym graczem. To teraz tu jest taka fajna okładka. Przypominają mi się komiksy Mandragory. Takie pierwsze, gdzie wydawali naprawdę na sztywnym takim, no to by mogło być do wydania zbiorczego. O, tu jeszcze taka fajna rozkładówka i tu, no dobra, przejrzyjmy to. Tego kopciuszka. Gruby papier. A to chyba już taki bardziej komiks dla nastolatków. Właśnie, żeby to wizualnie cieszyło oko, albo po prostu tu trochę krwi.
<laughs> Masakra. Komiksy od 16 lat. Dobra. Ale ze mnie spostrzegawczy gość. No fajnie. No i następny zeszyt. Tutaj jest. Kto to wydaje? Dynamit. O, z Dynamitu znam parę postaci. Shadow na przykład, Cień. Czy Zielony Szerszeń. Były u nas wydane, także tu mamy coś kolejnego, jakiegoś Herosa. Tutaj coś też gdzieś takiego gościa widziałem, no ale to wiadomo, takie trykoty to się jedni inspirują drugimi i tak to może wyglądać. O, tu mamy na zapowiedź, reklama jest Static Shock i Teen Titans. Ale to te Teen Titans, które nie są tą parodią, która obecnie leci na kartunie, tylko te wcześniejsze inkarnacje. O, Vampirelle też kojarzę. I kolejna, to tak jak mówiłem właśnie, na przykład z tą Vampirellą, gdzie stroju prawie nie ma, ale akcji jest dużo. I jeszcze to. O, tu fajne rysunki. No, pięknie narysowane. Jakiś tutaj taki tytuł ciekawy. Tu Opos był. Wygląda ekstra. Hellboy. No i super. Piękne te tytuły, żeś mnie tutaj, Łukaszu, zmasakrował ilością. No fajnie, fantastycznie. Dzięki Ci za tego Green Arrowa, Shazama, Batmana, Flasha i ogólnie wszystkie te komiksy, które tutaj mam. Was zachęcam do śledzenia kanału Łukasza, który właśnie wystartował, jeszcze raz to powtórzę. Będzie o czym słuchać, będzie co oglądać. Także wbijajcie klika i dzięki Ci, Łukasz, raz jeszcze. Trzymaj się i Wy się trzymajcie także. Do następnego. Na razie, cześć.